Cześć, witam was w następnych motoinformacjach. A w odcinku między innymi następny Audi R osiem, B M W M osiem oraz B M W X jeden Facelifting. Lecimy! Następna generacja R osiem będzie miała napęd elektryczny. Zapewni autu doskonałe osiągi aż tysiąca koni mechanicznych i niecałe dwie sekundy do setki. R osiem e-tron otrzyma dwa silniki elektryczne. Zbudowany będzie na prototypie P B osiemnaście e-tron. Nowy M osiem napędzany będzie na cztery koła. Benzynowy silnik cztery kropka cztery V osiem Biturbo rozwinie sześćset koni mechanicznych. Jest sparowany z ośmiobiegową skrzynią automatyczną, przyspieszenie do setki w trzy i cztery sekundy. Jesienią pojawi się odnowiona X jeden. Zmiany obejmą grill, reflektory, zderzak. Tylne światła, zderzak, zwiększy się moc silnika i osiągi. Dzięki za oglądanie. A i jeszcze jedno. Czy ktoś z was wybiera się w sobotę jedenastego maja do Warszawy na Stadion Narodowy, bo jest zorganizowany piknik naukowy? Kto wie o tym, napisze hashtag wiem, a ja tam będę, więc będziemy mogli się spotkać. To do jutra, cześć.